Tu. O i te stare chałupa jedna jest, to
Tej chałupy nie było.
Tej chałupy nie było, a tutaj był plac alarmowy.
Tu gdzieś były msze polowe.
No to tutaj ten plac alarmowy, tak zwany alarm, to tu na tym terenie, tylko teraz już tu nie ma tych chałup takich, wszystko jest porozbierane.
To, tu. Tak, tu były msze polowe. Tak. Ale Nieczaj urzędował tam.
Nie ma
Z brzegu stała stodoła, a w głębi był dom.
No zgora, no ale słuchaj,
I w tej stodole byliśmy my.
Pogoda była ładna, bo to jeszcze w sobotę było. Przyjechali 29 do nas żołnierze, którzy mieli bardzo miękki akcent. Moja mama mówi, to muszą być, mówi, Rosjanie.
W lipcu 1944 roku porucznik Dolina, dowódca jednego z kresowych oddziałów Armii Krajowej, przeszedł z 860 żołnierzami ponad 400 kilometrów, uciekając z położonej na Nowogródczyźnie Puszczy Nalibockiej przed nadchodzącą Armią Czerwoną, kryjąc się równocześnie przed Niemcami. Pod koniec lipca, na kilka dni przed wybuchem Powstania Warszawskiego, Dolina staje ze swoim zgrupowaniem na przedmieściach stolicy w Puszczy Kampinoskiej.
O panie, to tak była piękna wieś. Mówię panu, taka była piękna wieś, na obie strony były domy i tak dalej. Co ja miałam, pewnie ze 14 lat w 44.
jak jechaliśmy, piasek, drogi polne takie, to jak szwadron jechał, to tuman kurzu był, proszę was.
Kiedy tutaj przyszła ta kawaleria, to było wszystko umundurowane, czapki, rogatywki, buty, przedwojenne mundury, konie. To było coś, kobiety wiejskie klękały i się modliły.
Nawet wielu szable miał.
Jak Boga kocham, do tego dochodziło. Bo zaskoczeni byli, że skąd te polskie wojsko tu się wzięło.
A jeszcze jak cały szwadron ryknął śpiewem.
No, no, tak, no.
Szwadron na koń, ułańska trąbka gra, tra-ta-ta-ta, daj usta, ściśnij dłoń, na koń, na koń, na koń, na koń.
Koń, ułańska trąbka gra, dają usta, ściśnij dłoń, na koń, darararara.
O mojej dzieweczki oczy są niebieskie, nie oddałbym jej za berło królewskie.
Zaberło królewskie, szwadron na koń, na koń.
Szwadron na koń, ułańska trąbka gra, tra-ta-ta-ta, daj ściśnij dłoń, na koń, na koń, na koń, na koń.
Dają stać, ściśnij dłoń, na koń, darararara.
No w porównaniu z Puszczą Nalibocką to Puszcza Kampinoska to park.
O, bo to jest, no, to nawet tutaj.
Nie, to laski. Laski, zagajniki.
Żołnierze Doliny spędzili pod Warszawą 2 miesiące. Nowogródzki oddział wszedł w skład sił 7. Obwodu Okręgu Warszawskiego AK. Tak narodziła się Rzeczpospolita Kampinoska. Miejsce, gdzie, jak wspomina jeden z jej żołnierzy, na każdym kroku wolność się spostrzegało i wolność się czuło.
Dosyć takie były chłopaki równe, wie pan. Fajne były, fajne. Dlaczego nie? Fajne były chłopaki. No.
Bo to już coś nowego jest, ale to są stare rzeczy jeszcze. Idziemy, chodźcie chłopcy. Dzień dobry.
Maciek. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Jak? Rotowski.
Pana nazwisko, proszę pana, jakie jest?
Nazwisko.
Mikulski.
Mikulski.
A no właśnie.
Kto tutaj, pan to chyba pamięta, kto tutaj stał u was?
Pracował potem.
Kwatermistrzostwo.
Cało, bo człowiek
A gdzie szpital polowy był?
Dalej.
Gdzieś daleko jeszcze?
dalej jeszcze.
Ja zaraz panu pokażę. Tylko tego budynku też nie ma, jest inny też.
Tam był doktor Kleszczyk, Babuszko.
Ale budynku już nie ma, tak?
Nie. Niemcy pędzili krowy od strony Modlina na Błonie. No i partyzanci od razu weszli do akcji i przypędzili 180 krów. Do nas na Zagrodnie. Bydło to przypędzali, to wszystko było tutaj na tej Zagrodni.
Prowiant dla...
O, a budynek szpital, tam gdzie ten czerwony dach jest.
Aha, aha. Aha, to tam był szpital.
Tam był szpital.
A ten kocioł z jedzeniem. Pamięta pan takiego grubego kucharza?
A to on tu był u nas.
Co?
U nas tu był na kwaterze.
W kożuchu takim wielkim, kocioł taki wielki.
To no, taki gruby, że 120 kilo miał.
O, no, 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 no.
No. Matuli nakazali piec chleb.
Matula musiała potem piec 4 piece chleba dziennie, bo to było wyżywienie kwatermistrzostwo, księża byli i lekarze, bo i lekarze byli. Na razie się kwaterowali u nas.
Z głodem to my nie mieliśmy głodu. Tylko że chleba, jak nie zdążyli upiec, to nie było, ale ziemniaki były, to z ziemniakami się jadło. Ale mięsa mieliśmy dużo. Ale mięsa.
Wołowiny, ale tylko wołowina, wołowina, bo te krowy żeśmy przyprowadzali.
No i wołowina.
I dziennie bili 6 krów i 12 świń. 6 masaży przerabiało to na miejscu. No, a Matula musiała ten chleb piec codziennie.
Rzeczpospolita Kampinoska to było niezależne, samodzielne państwo. Liczyło około 3000 mieszkańców, tyle samo żołnierzy. Na terenie Rzeczpospolitej funkcjonowały zakłady masarskie, piekarnie, szpitale, produkowano broń, szyto mundury, brano śluby, przyjmowano zrzuty z alianckich samolotów. Kampinoskie radiostacje były w stałym kontakcie z naczelnym dowództwem.
Ja tu przyjeżdżałem i do kina.
Aha.
Właśnie między innymi Niedźwiedź jechali zdobycznym motocyklem, przebrani za żandarmerię niemiecką na szosę i pewnego dnia przywieźli kino.
Bo oni rozwieszony był spadochron i na tym tle tego spadochronu, tak, na tle spadochronu wyświetlali film.
Chyba tak, nie pamiętam już. Tak. No i najlepszy był ubaw, jak puszczali kroniki filmowe. Niemcy idą do przodu, a oni do tyłu puszczają. I Niemcy się cofają, cofają. Śmiechu było co niemiara. Byłeś też kiedyś?
No tak, byłem.
Żołnierze Rzeczpospolitej Kampinoskiej stoczyli 46 bitew. Podczas ataku na stacjonujący batalion Rona we wsi Truskaw porucznik Dolina zdziesiątkował oddział wroga, zabijając ponad 250 SS-manów, tracąc jedynie 10 swoich żołnierzy. Niemal każdego dnia dochodziło do wymiany ognia z Niemcami.
Pojechaliśmy na pociechę, a wtedy obstrzeliwali artyleria tym pociskami rozrywnymi. I zatrzymaliśmy, tak, zatrzymaliśmy się tak rojem, tam stanęliśmy i pocisk się rozerwał nad nami.
Wymacał nas, bo kurz był się. I
Koń Mariana padł, a on dostał dobrze, że miał w chlebaku, miał książkę i konserwę.
konserwę.
I konserwa i książka uratowała mu życie.
To pod brzuch.
Takich momentów, co człowiek był na krawędzi życia, to nie jedna była.
A mieliśmy przygodę 1 września. Narcyz patrzy w pewnej chwili, a tam aż roi się od Niemców. Cała...
Ale w jaki sposób zauważył Marian, to jest ważne, powiesił lusterko na tej chałupie i się golił.
Tam gdzieśmy byli.
I zobaczył, jakieś wojsko się ściąga.
W lusterku.
On się golił, a my spaliśmy. I żeby on nie golił się, to by Niemcy kurna nas zaskoczyli.
Tak jest.
Tylko że on się golił i w lusterku zobaczył Niemcy, alarm.
I Narcyz mówi, zawiadam do pierwszy pluton, drugi pluton, trzeci pluton.
O!
Pierwszy zawiadamy, mówi, słuchaj, Niemcy idą. Rany boskie, <laughs> już. I już pierwszy szwadron, pierwszy pluton zaczął iść.
I my wyskoczyliśmy tutaj, bracie, od razu.
Drugi szwadron do Wronka. Niemcy idą. Tam dopiero on się patrzy, tak, <laughs> już.
Niemcy już strzelali ze świetnej amunicji, tu strzelali po chałupach.
I już no i tyraliera nasza ruszyła od razu twój LKM od razu poszedł, osy LKM, wyście zaczęli rąbać
Tak jest.
Tak.
z LKM-ów, od razu z Krogulca poszli z lewej strony i Dolina ruszył z lewej, z Wiersz.
Tak, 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 tak.
Oskrzydlili Niemców, ale w tym czasie panowała u nas dysenteria. Biegunkę wszyscy mieli.
Tak.
I od czasu do czasu za snopem ktoś ściągał spodnie i dalej, <laughs> podciągał i dalej, leciał i strzelał. No i rozbiliśmy Niemców.
30 kilometrów od granicy Rzeczpospolitej Kampinoskiej trwało powstanie warszawskie. 1100 żołnierzy Kampinosu próbowało się przebić w rejonie dworca gdańskiego na odsiecz warszawskim powstańcom. Atak na dworzec gdański się nie powiódł, zdziesiątkowane oddziały wróciły do puszczy.
Braliśmy do niewoli, bo taki był rozkaz, że trzeba ich wziąć, opatrzyć. Niemców to nie było jeden, dwóch, trzech, dziesięciu, tylko było kilkudziesięciu u nas Niemców byli.
Wzięciu.
Prawie w każdej kompanii czy w szwadronie to byli Niemcy, którzy wzięci do niewoli i oni nie chcieli uciekać, bo mówili, gdzie ja będę uciekał,
Żaden nie uciekł.
Na front wschodni jeszcze
to tak, i będzie Hitler kaput i ja kaput. To ich się nie pilnowało i oni sami jechali w trzech, w czterech wozem drabiniastym, gdzieś na łąkę kosili siano dla koni Niemcy, prawda, naprawiali wozy, w kuchni pracowali.
Naprawiali wozy.
Przy wycofaniu się, kiedy się stąd wycofywaliśmy, bardziej w Kieleckie, to oni z nami jechali i nie myśleli nawet ucieczki, nikt nie pilnował.
oni z nami
Bo oni chcieli spokojnie sobie przeżyć wojnę.
mieli propozycję, żeby zostać.
Kres Rzeczpospolitej Kampinoskiej przychodzi wraz z końcem Powstania Warszawskiego. W ostatnim tygodniu września Niemcy zaciskają pierścień wokół Kampinosu.
Niemcy wchodzili. Samolot chodził taki jednokadłubowy do obiadu, później po obiedzie zaczęły bombowce walić. Tak nie było mowy, żeby... I po wierszach było wtedy. Wtedy wszyscy pouciekali. Każdy nocował gdzie pod krzakiem, czy gdzie nocował na Roztoce. Później z Roztoki żeśmy jechali na Bieliny, tam na Zalasek żeśmy szli, później nas pędzili do Sochaczewa. No rozmaicie było, no rozmaicie człowiek przeżył, rozmaicie było. Może trzy domy zostały, trzy, może cztery zostały. A tak to wszystko było spalone. Spalone, cała wieś była spalona.
W nocy z 29 na 30 września dochodzi do ostatniej bitwy Rzeczpospolitej Kampinoskiej. Nieopodal Żyrardowa pod Jaktorowem wycofujące się oddziały zostają otoczone przez Niemców. Jedynie 80 żołnierzy Doliny przedrze się przez wrogie pozycje i ruszy dalej w Góry Świętokrzyskie, gdzie będą walczyć do połowy stycznia 1945 roku.